Chłopaki, mam pomysł, jak pomóc naszym dziewczynom.
Jak?
Zwłaszcza Dianie. Ukradniemy pamiętnik Blondi, damy go Dianie, a ona przeczyta Danie i wtedy Dana zrozumie, że żaby ją wykorzystują. Od razu to będzie dla niej jasne.
To nie jest zbyt dobry pomysł.
A mamy inne opcje?
Nie.
To zaczynamy.
Posłuchaj mnie, Taja, nie zostaniesz przewodniczącą szkoły. A jak zaczniesz się popisywać, zrobimy wszystko, żeby cię wyrzucić z tej szkoły. Zrozumiałaś?
Szczury, nie chcecie może wyjść?
Chłopaki się przebierają, będziemy mieli trening.
To zły moment. Rozmawiamy. Nie mamy już z wami o czym rozmawiać. Albo się uspokoicie, albo was wyrzucimy, jasne? Szczury.
Dobra, wyjdźcie już stąd.
I kto to mówi?
Te dziewczyny są wszędzie.
Ta, jak kurz w szkole. Dobra, chłopaki, poszukajmy pamiętnika.
Nie pouczaj mnie, Johnny. Oto on, pamiętnik z tajemnicami żab. Diana mnie za niego wycałuje.
Timur, pamiętaj, że we trójkę po niego przyszliśmy. Dobra, chłopaki, musimy już iść, bo nas złapią. Pośpieszmy się lepiej.
Czego się boisz? Chodźmy do garderoby dziewczyn, ucieszą się.
Dziewczyny, jestem w szoku, jaka Ebi była dzisiaj surowa. Co się z nią stało? Tak, zrujnowała nasz trening. No dziewczyny, czasem się to zdarza. Dzisiaj po prostu nie miała nastroju. Przestańmy o niej gadać. Tak, zastanówmy się, jak uratować Danę z drużyny żab.
Poprosiłem dzisiaj Ebi, żeby przyjęła Dany do zespołu i niestety odmówiła.
Coś dziwnego dzieje się z Ebi. Dobra, przestańmy rozmawiać o Ebi. Musimy uratować Danę. Potrzebujemy pamiętnika Blondi. Dokładnie to chciałam wam powiedzieć. Jak super, że myślimy tak samo. Tylko jak go ukraść?
Dziewczyny, teraz będziecie w szoku.
Zrobiliśmy coś niemożliwego.
Koszykarze, to może porozmawiacie wy z Ebi.
Nie trzeba rozmawiać z Ebi. Dobra, koszykarze, chodźcie. Pochwalcie się, co zrobiliście.
Podjęliśmy pewne ryzyko. Prawie nas złapali.
Ale udało się. Ukradliśmy Blondi pamiętnik.
Co? A, koszykarze, jesteście najlepsi! Jestem w szoku, my naprawdę myślimy tak samo. Chłopaki, jesteście najfajniejsi.
Oby były tam sekrety żab, przeczytacie je Danie, a ona to wszystko zrozumie.
Timur, jestem taka szczęśliwa, że jesteś moim chłopakiem. Co? Co tam jest? Jej pamiętnik jest pusty. Czy ona go nie prowadzi? Wygląda jak nowy. Niesamowite, Blondi nie jest taka głupia. Tak, a wygląda na taką naiwną. Moim zdaniem to była przynęta.